Następnego punktu wnioski, interpelacje i zapytania. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan radny Koczarski, proszę.
Ja mam do pana burmistrza takie pytanie. Panie burmistrzu, tutaj wpłynął wniosek Komunalnego Zakładu Mieszkańców, czyli wniosek tyle tylko jak gdyby propozycja ustalenia nowych tych cen wody i ścieków. Napisał pan w odpowiedzi, że weryfikacja zatwierdzonych taryf opłat za zbiorowe zaopatrzenie wody i odwóz ścieków na terenie miasta i gminy Wleń. I pisze pan, że zostało to zgodnie z przepisami prawa i zostały skalkulowane prawidłowo. No ja mi się wydaje, że jednak nie sprawdził pan, nie dokonał pan weryfikacji, że tak powiem, celowości podnoszenia tych składek, bo można, ja nie wnikam, być może one są prawidłowo skalkulowane, ale jeżeli wgłębić się w te sprawozdanie tutaj, czyli kalkulacje, jest tam sporo błędów merytorycznych, wynikają też inne zagadnienia, które można by w jakiś sposób po rzetelnej weryfikacji można by tą podwyżkę zminimalizować. Być może ona jest zasada, że w jakimś stopniu mogą iść, wiadomo, ceny energii pójdą w górę, ale można było też dokonać jakichś prac, czyli zadać sobie ten trud, żeby jednak nie obciążać mieszkańców miasta i gminy dodatkowymi tak wysokimi opłatami. To tyle. To jest takie stwierdzenie, tak uważam, że jednak przyklepał pan lekką ręką tylko.
Tak, jeszcze powinien. To jest Pana zdanie, panie radny Koczarski. Oczywiście ma pan prawo jako radny i obywatel, i mieszkaniec. Natomiast, szanowni państwo, taryfa wodna, jak i ściekowa w wielu gminach, już nie wspomnę o czynszach mieszkaniowych, jest po prostu zdecydowanie wszędzie zaniżana. I to się działo od lat i nadal się dzieje. Szanowni Państwo, gdyby faktycznie każda gmina dokładnie, literą pełną, licząc wszystkie koszty, które są ponoszone przez zakłady, policzyła to wszystko, to ta woda i ścieki kosztowałyby zdecydowanie drożej. Natomiast to jest ochrona faktycznie, ochrona mieszkańców. Natomiast koszty są olbrzymie, bo pamiętajcie o tym, że nasze sieci są sieciami przestarzałymi i my tu powinniśmy na modernizację sieci wprowadzać dodatkowe opłaty i każdy od tego ucieka z tego względu, że po prostu mieszkańcy ochrona, bo jesteśmy ubogim społeczeństwem. Nie tylko nasza gmina, akurat nasza jest wyjątkowo mało zasobna, bo nie ma miejsc pracy, Nie ma zakładów, ludzie muszą dojeżdżać do pracy, jest duże bezrobocie. Natomiast, szanowni Państwo, ja Wam gwarantuję i zobaczycie, że w przyszłym roku gminy, bo można udusić zakład komunalny, bo wiadomo, ten zakład jest zakładem budżetowym. Odpowiedzialność materialną ponosi gmina za ten zakład. I przy upadku tego zakładu, przy brakach finansowych, gmina przejmuje na swój grzbiet wszystkie zaległości zakładu. I jest pewna granica ukrywania kosztów. Naprawdę ja uważam, że te wszystkie taryfy, bo ja już troszeczkę mam tego doświadczenia samorządowego, gdzie ciągle ucieka się, żeby nie obciążać obywateli. Bo naprawdę z tego względu, bo to jest ochrona. Natomiast jest pewna granica, której nie wolno przekroczyć, bo za chwilę Państwo będziecie krzyczeli jako radni, co się dzieje w tym zakładzie, że ten zakład się wali, że nie ma dochodów, bo skąd ma je mieć? Koszty są kosztami. Natomiast dochody muszą zrównoważyć koszty. Tu nie ma zysków żadnych. Natomiast tu jest jeszcze rola rady. My sztucznie zaniżamy cenę dla mieszkańca dopłaty. Zresztą tu chyba nie trzeba tego tłumaczyć na tej sali, bo Państwo powinniście mieć tą wiedzę, że chroniąc mieszkańca ograniczamy budżet gminy i wtedy to jest jednoznaczne, że z pewnych rzeczy musimy zrezygnować, żeby zastosować dopłatę do wody i do ścieków. To tyle mogę powiedzieć. Natomiast ja uważam, że ta stawka naprawdę nie jest zawyżona. Ona jeszcze nie powinna być wyższa, tak de facto. Dziękuję.
Jeszcze pan poseł. Ja rozumiem, ma pan swoje racje, ale wszyscy wiemy, że woda, jak gdyby gospodarka wodna utrzymuje tą gospodarkę, bo że tak powiem, z przychodów za wodę utrzymywana jest 1/4 tego zakładu gospodarki komunalnej. Weźmie, jeżeli to zagłębić się w tą kalkulację, tam wynika na przykład tak, planowane remonty są na przykład w roku tym obecnym, tutaj obrachunkowym, wychodzą bodajże koszty 31 tysięcy. Natomiast utrzymanie tych 4 pracowników warsztatowych jest koszt 113 tysięcy. I tu należałoby szukać tych oszczędności właśnie poprzez czy tam jakąś redukcję zatrudnienia, czy zmianę organizacji pracy.
Tu ja nie mówię, ja nie czepiam się, że akurat nie zostały skalkulowane tak czy inaczej, czy niezgodnie z prawem, czy zgodnie z prawem. Tylko rolą burmistrza jest dokładna weryfikacja, celowość jak gdyby podnoszenia, szukanie tych oszczędności. Coś musimy robić, bo nie można na samej wodzie długo nie pociągniemy. Jeżeli gospodarka przynosi taki deficyt, zastanówmy się nad strukturą zatrudnienia w tej gospodarce. Ile jest osób administracyjnych, ile jest osób bezpośrednio zatrudnionych w produkcji. Co to są w ogóle te koszty pośrednie, które są ogromne koszty. Gdyby tak na przykład przyjąć tylko, gdyby wodę odłączyć i woda by pracowała sama jak gdyby na siebie, to przy tym niezbędnym zatrudnieniu koszt wody wyniósłby prawdopodobnie 3 zł ileś, czy 2 zł 2,90 na mieszkańca. Bo my praktycznie, tak to wynika z wyliczeń, my praktycznie utrzymujemy część zakładu jakąś nieproduktywną. I to wszystko ponoszą mieszkańcy. Mieszkańcy ci, którzy płacą, bo masa mieszkańców też nie płaci. Tutaj musimy szukać właśnie, żeby minimalizować te koszty. To tyle tylko. No ja wiem, że nic nie zmienię, bo nic nie możemy tu zmienić, nie? Nawet nie uchwalając tego, ale no takie jest moje zdanie.
Taryfa wodno-ściekowa, czy ścieków i wody wynika z kosztów, ponoszonych kosztów. I ja tylko tyle mogę zrobić. Oczywiście są organizacyjne historie, to jest rola dyrektora, oczywiście nasza jako rady, moja też przede wszystkim. Natomiast taryfa wynika z ponoszonych kosztów. Jeżeli tu byłyby jakieś wrzucone koszty idiotyczne, gdzieś tam z kapelusza, to wtedy ja mam podstawy, żeby te koszty wyrzucić. Natomiast ja tu takich z kapelusza rzuconych kwot nie znalazłem.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych?
Pełną wiedzę Państwo radni macie, gdyż taryfy zostały omówione na komisjach Rady. Natomiast w trakcie interpelacji również były pytania dotyczące tego i myślę, że ja tu więcej nie mam nic do powiedzenia. Natomiast no, przykro mi bardzo, że te ceny rosną, tak jak wszystko, i rola Rady jest taka, żeby ewentualnie poprzez dopłaty do metra sześciennego dostarczanej wody i odbioru ścieków w jakiś sposób ulżyć mieszkańcom naszej gminy. Powtarzam jeszcze raz, że te stawki opłat za ścieki i za wodę nie są stawkami zawyżonymi. Takie zakład ponosi koszty i być może przy innym sposobie dostarczania wody, pamiętajcie Państwo, że to jest trudny teren, woda jest przepompowywana, no Pilchowice akurat mają tą wodę, że tak powiem, prawie za darmo, gdyż to jest tylko kwestia utrzymania opłat, podobnie jest w Kleczy, natomiast Wleń jest trudnym terenem, woda jest pompowana kilkakrotnie i stąd te koszty wynikające Z eksploatacji i z remontów, bo pamiętajcie Państwo, zresztą widzicie, że często się zdarza, że są zaniki dostawy wody na terenie Wlenia z tego względu, że sieć jest stara, ona się sypie i są ciągle potrzebne, niezbędne remonty bieżące. Ja już nie mówię o odnawianiu sieci kanalizacyjnej, wodociągowej, bo to też jest melodia przyszłości dla Wlenia. Natomiast tego typu inwestycja to jest inwestycja wielomilionowa i no niestety nas się traktuje takie gminy jak gmina Wleń, tak samo jak gminę Nowogrodziec, znacznie zasobniejszą, czy też inne gminy, które mają dochody, budżety kilkakrotnie przekraczające nasz budżet w przeliczeniu na głowę mieszkańca. My na szczęście i na nieszczęście mieszkamy w ślicznym terenie, tylko niestety niezbyt zasobnym. I musimy się ratować sami, bo mowa o środkach europejskich. Jak ja słucham tych ludzi, którzy mówią, że nie potrafimy z tych środków korzystać europejskich. Szanowni Państwo, te środki europejskie myśmy wykorzystywali i wykorzystujemy, natomiast to tylko laik, totalny laik, ewentualnie człowiek, który nie ma pojęcia o tym, może wypisywać takie bzdury, że jak się weźmie środki europejskie, to można wiele zrobić. Można więcej zrobić niż z własnych środków, ale koszt obsługi środków europejskich sięga rzędu 40% i więcej. Także jeżeli to jest parę milionów, no to proszę sobie policzyć razy 0,4 to wychodzi naprawdę duża kwota. I my na nieszczęście nie mamy olbrzymich dochodów w tej gminie i taka jest nasza rola, że musimy niestety jakoś z tym żyć. Ja bym zdecydowanie wolał, gdybyśmy mieli dochody na mieszkańca porównywalne z tymi gminami, gdzie na przykład fundują dzieciom z terenu gminy darmowe wyjazdy na wakacje, bo takie gminy są w Polsce i wolno to zrobić. Natomiast my musimy niestety wiązać koniec z końcem tymi sznureczkami. Dziękuję.
Dziękuję. Projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia taryf opłat za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków na terenie miasta i gminy Wleń. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa radnych jest... Proszę podnieść ręce. Kto z Państwa jest za? Żeby Pani mogła policzyć. Już. Kto z Państwa... Pan Rybiałek jest za. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Kto z Państwa radnych się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w sprawie zatwierdzenia taryf opłat za zbiorowe zaopatrzenie.